Cześć moi drodzy, witajcie. Ja jestem Arczi, a wy oglądacie mój wędkarski świat. Dziś dzień wyczekiwany przeze mnie, bo jakiś czas temu zamówiłem sobie pewną świetną rzecz, którą zamierzam dzisiaj wypróbować i przy okazji trochę Wam o niej opowiedzieć. Rzeczą tą jest belly boatcik od Mikado. Szczerze mówiąc, to ostatni, jaki udało mi się znaleźć na internecie. Długo szukałem, rozmyślałem nad tym, no i wybrałem właśnie taki model i taki sobie zamówiłem. Dzisiaj już tutaj jest, tak jak mówię, i zaraz Wam tutaj go zademonstruję, pokażę co i jak i sobie go przetestuję, a przy okazji spróbuję coś oczywiście złowić. Jak będzie, tego nie wiem, bo takich rzeczy nie da się przewidzieć, czy coś będzie brało, czy nie będzie. Ja oczywiście zrobię wszystko, żeby te ryby brały, a Wy zostańcie ze mną i zapraszam na film. Ok, robimy unpacking. Co znajduje się w torbie, już Wam pokazuję. Płetw tutaj nie było. Płetwy sobie musiałem dokupić oczywiście osobno, ale mniejsza z tym. Ok, także w torbie mamy, tu jest jakaś tam rurka, to jest jedna z dwóch części takiej rurki poprzecznej. Mamy oparcie pompowane, pompka nożna, jedna torba, dość spora, na zamek. Sporo tutaj się pomieści. Druga torba, to samo, na rzepy, mocowana. No i oczywiście tutaj jest jeszcze ta druga część tej rurki. Sam belly boatcik. Tu mamy jeszcze do tego paski, które możemy sobie zamocować do przenoszenia, jak plecak. Siatka z miarką do zamocowania. No i tu jest taki zestaw naprawczy w razie gdyby jakaś dziura powstała. Także możemy nawet to na miejscu zrobić. To nie wiem do czego jest, prawdopodobnie do otwierania zaworów. Dobra, biorę się za dmuchanie, montowanie i tak dalej.
Ok, już dwie komory mam napompowane. Zajęło mi to z małym oporem około 5 minut może. Teraz kolej na siedzisko. Dobra, bellyboatik już napompowany. Wygląda to dość wszystko solidnie, fajnie. Siodełko na miejscu. Dobra, wygląda na to, że już mam wszystko gotowe. Bellyboatik już czeka, mój wodny fotel. Zaraz siadam i lecę. <laughs> Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że to nie będzie mój ostatni rejs.
A już tam coś skubało. Także jak jest na bellyboacie? Wyobraźcie sobie, że siedzicie sobie w domu wygodnie przed fotelikiem, popijając jakąś na przykład herbatę. Tak tu siedzicie sobie wygodnie na foteliku, wędkując. Naprawdę powiem wam, że jest bardzo fajna sprawa. O, dwa okoniki widzę, jak mnie odprowadzają. O, okonik siedzi. Patrzcie, ty, ale bajka, ale biorą. Kijże takie małe, ale jest już trzeci okonik. Trzecia rybka, <laughs> mikro. Na razie mikro. Więc cyk i jest trójeczka. Patrzcie, już siedzi, no masakra, ale zabawa, ale zabawa. Rzut i okoń, one tu siedzą na tej płyciznie. Jest tutaj bardzo płytka woda. Może założę jakąś większą przynętę, co? Konik numer 4. Same takie mikruski. Ale wśród tych mikrusków może być coś większego się trafić, co? Na razie w tym słońcu będę próbował takie malutkie przynęty, a później założę sobie coś większego. A już siedzi. O, ten może być ciekawszy. Ale pięknie biorą, no nie wierzę. O, co to jest? O, jakieś 25 może już mieć, co? Ta wędka się tak ugina. O, naprawdę ładny okoń. No ten już jest ekstra. Patrzcie. Jaki oksik elegancki.
O, co to tam siadło teraz? Nie wiem, czy to nie jakiś szczupaczek. Oby mi tylko nie obgryzł je szczupaczkiem. Chodzi tak szczupaczkowo trochę. Czy to taki okoń piękny siadł? Zaraz mi się tu okaże. O, idzie już w moją stronę. <gasps> Ale nie, to wzdręga taka. Wow, ja. Ale czad. O, ale piękna wzdręga. Patrzcie. Jak przyatakowała. Chodź tu do mnie. Patrzcie na to. Jaki czad. Ale piękna wzdręga. Ile ona ma? 25. Pokazuje mi tutaj miarka. No. Piękna wzdręga. Dobra. Do wody. Ale rybki pięknie biorą. No ja jestem już jak na pierwsze wędkowanie na tym bellyboacie, to ja jestem zachwycony. Naprawdę. Się nie spodziewałem takich efektów. Jest coś, czy coś tam jakby? Ale bije, cały czas bije. Cały czas mi tutaj szarpie. Patrzcie, jak trafiłem z przynętą. Łapię na coś takiego. No igła na jedynce główce. O, co ty mi tutaj szale... Ale fajnie. Jakie piękne pasiaki. No nie wierzę, jak tu tutaj bierze. Ja nie wierzę. Chodź tu do mnie, kolego. Patrz, no to już jest okonisko. To już jest kawał ładnego okonia. Chodź tu, chodź tu, do wujka Arcziego. Jak są tutaj takie okonie, to przecież muszą być jeszcze większe. Ten ma ile? 25. To już jest naprawdę ładny okoń. Okoniku, okoniku. A szarpał chyba na 10 razy. Serio, serio.
Okej, smykaj. Co on mi tutaj zmasakrował przynętę. Patrzcie, już łapię chwilę, a mam już siódmą rybę. Z czego dwa piękne okonie i jedną piękną wzdręgę. No, przynęta to jest killer. Killer na okonie. Tak właśnie wygląda. Przynajmniej tu. One siedzą na takim wyjściu z płytszej wody na głębszą. One tam stoją i czekają. Dobra, muszę się trochę przybliżyć do tego miejsca. Na szczupaka chwilowo nic się nie dzieje, chociaż jedno wyjście było. Tutaj szczupak pogonił mi tego spinnerbaita. Brakło tylko dosłownie może sekund jakiegoś zdecydowania z jego strony, żeby chapnąć tą przynętę i byłaby też rybka. Ale myślę, że wrócę sobie do tych okoników, bo one fajnie naprawdę brały, a ja tutaj chciałbym się dzisiaj fajnie pobawić. A może jeszcze gdzieś tam później pod wieczór sam spróbuję na tego szczupaczka i ten. No i tak będzie chyba najlepiej. Także ja tutaj biorę swoją okonióweczkę. Jeszcze wam nawet nie mówiłem, co to za wędka. Może tak na szybko. Kołowrotek to jest Arktika, wielkość 2000 od Ryobi, a węteczka jest to też nowa węteczka tutaj od mojej kolekcji, też od Mikado. Mikado Sensor Area do 2,5 grama, uwaga, bardzo delikatny sprzęt. Do tego jest plecionka 0,03 i to wszystko tutaj gra tak, że jest petarda. Także ja wracam już do okoni i widzimy się za chwilę. Okej. Tu miałem przed chwilą branie. Jest to taka fajna płytka zatoczka. Myślę, że na pewno jakieś okoniki tutaj gdzieś są.
Spróbujmy tutaj wrzucić się. Co się zadzieje? Siedzi. Siedzi okunik. A o, para tam drugi za nim. Drugi fajniejszy. O, one tam są. Dobra, panie, szybka akcja. Paszowan. Licznik trzeba uruchomić. Dobra, jest dziewiąty. Ten okoń gdzieś tutaj stanął. Może gdzieś tutaj skubnie, co? O, ten jest... Kurde, jest! Powtórzył. Ten już jest dobry okoń. Ten już jest fajny okoń. Chodź tu, koleżko. Patrz, kolejny za nim wielki. A, jakie tam są okonie. One tam stoją na tej płytkiej, ciepłej wodzie. Jest. Fajny okonik. Naprawdę. Jest kolejny. Garbusek. Kurde, może ja bym jakąś większą przynętę założył. Popróbował wtedy. I tam naprawdę duże okonie szły za tym. Jest. Kolejny. Ale trafiłem miejsce. O, ten już jest naprawdę ekstra. Chyba że to szczupak. Nie, okoń. Piękny okoń. Uuu. Znaczy piękny. Na tej wędce go czuć, jakby to było nie wiadomo ile. Ale walczy. Patrzcie. Ale się tu chlapie. O, tu damy przyjacielu. Ten już taki będzie z 30.
Tak, mam podbierak, a ja oczywiście jak zwykle po swojemu, czyli ręką. Ale piękna sprawa. Chyba trafiłem tam na tutaj taką płyciznę, na zatoczkę pełną okoni. Wpadł już tutaj drugi, taki naprawdę fajny. Przynajmniej na tą wędkę, patrzcie. Trzydziestaczek. Naprawdę zacny okoń już. Takich okoników to mógłbym łapać. Dobra, plumki do wody go. Plumkaj, stary. Pięknie, lecimy dalej. I mamy coś. I jest to okoń. Chodź tu, koleżko. Nie jest tak okazały jak tamte dwa, które złowiłem w tym przesmyku. Ale też jest całkiem zacny. Całkiem zacny okoń. Smyksaj. Jest coś. Siadło. O, jakiś ładny okoń. No proszę. W końcu i na tą wędkę coś siadło. Patrzcie. Jaki to okoń. Piękny, ale się najeżył. O, ale się najeżył. Jak jeżożwierz.
No i w końcu dopłynąłem do brzegu, więc na dzisiaj moja przygoda z bellyboatem już dobiega końca. Ja już tutaj będę zaraz powoli wszystko pakował i sprzątał. Jak na pierwszy raz na takim pływadełku było naprawdę ekstra. Jestem mega zadowolony. Naprawdę polecam wszystkim. Jakieś rybki tam połapałem, nawet fajnie w sumie połapałem, bo tych okoników małych było dość sporo. Próbowałem też w międzyczasie na szczupaka, ale tym razem nic się nie udało. Być może następnym razem coś lepiej połowię tych szczupaków, chociaż dzisiaj też ta pogoda nie była zbytnio szczupakowa. Cały czas świeciło słońce, zero wiaderku, więc tak dość nieciekawie. Ale okoniki chociaż dopisywały, <laughs> także słuchajcie, mam nadzieję, że materiał będzie Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subika, jakiś komentarz dla zasięgu. Ja już kończę i widzimy się następnym razem. Cześć!